Siema, z tej strony Walter. Witam w kolejnym odcinku Let's Play The Binding of Isaac. Udało mi się odblokować dwie postaci. Zagram Magdaleną. Okej, na samym początku możemy pójść w lewo. Jak widać, trzech przeciwników mamy, z którymi powinienem sobie poradzić. Okej. Nie było tak źle. I skrzynka, a nie mam żadnej bomby. Ciekawe, co moja spacja robi. O, przywraca mi życie. Fajnie. Okej, w złotym pokoiku mamy strzykawkę. Poison Touch. Zapewne z każdym moim dotknięciem zarażam jakieś potwory, zatruwam je. Tak mi się wydaje. <laughs> Okej, trzeba znaleźć bomby. Może na dole gdzieś będą. O, tak. No ale no nie dostanę się do nich. Dlatego lubię Izaakiem grać. Od razu na początku dostaję jedną bombę. Okej. Nie no, musi mi gdzieś tutaj wypaść bomba. Bardzo by mi się przydała. Pół serduszka, a bomby nie widać. Kolejna skrzynka i znowu potrzeba mi kolejnej bomby. No jest źle. Jest bardzo źle. No zaraz, bo... No tak, jeszcze lepiej. Dwie kolejne bomby. No nic, muszę iść na bossa. Ciemini. Mam nadzieję, że tym razem zajdę dalej niż ostatnio. Okej. Został nam tylko taki mały ludek do rozwalenia. O, zbugował się chyba. Albo i nie.
Tak jest, o to chodzi. Już po nim. Okej, no dobrze. Trzeba iść dalej. Gdzie nie wytrzasnę tutaj bomby. Tak więc schodzimy do drugiego poziomu. No to idziemy w lewo. Tak. 6 muszek na początek. Okej. Złote drzwi, przydałby się kluczyk. Może gdzieś tutaj wypadnie. Troll bomba, trzeba uważać. O. I tableteczka, no dobrze. O, super. Kolejne pomieszczenie i jakiś potworek. Nie wiem, co to za potwór. Pierwszy raz go widzę na oczy. Ale szybki skubany jest. Ale sobie poradziłem. Kolejna tabletka. I zmniejszyła mi zasięg. Super, ojej. Potrzebuję klucza. Może gdzieś tutaj go znajdę. O, fajne pomieszczenie. Okej, mamy jedną monetę, dwie monety. Ciekawy jestem, czy może tutaj wypaść bomba lub klucz z tego ognia, z tych ognisk. O, chyba nie. Znowu kupa potworów. Najbardziej nie lubię tych skaczących. O, bomba. Teraz kluczyka nam potrzeba. Ach, tak. Trudno je trafić. Tak jest, mamy klucz. To może się cofniemy. I zobaczymy, jaki przedmiot się tam kryje za tymi złotymi drzwiami. Teleport. No nie wiem, nie bardzo mi się... Chociaż mogę zobaczyć, gdzie mnie przeniesie. Tak, nice. Ukryte pomieszczenie. Więc warto było użyć tego teleportu.
Teraz trzeba się cofnąć i wziąć to serce. Wydaje mi się, że jest bardziej przydatne od teleportu. I tutaj w tej skale pewnie coś się kryje. Tak jest, dwa bonusowe serduszka. Mam 13 monet. Sklep by się przydał. Tutaj mnie jeszcze nie było. Tak jest. Ojej. Bomba. Wydaje mi się, że tam było też jedna skała, w której mogły się ukrywać przedmioty. Tak, dobrze myślałem. Skała? Nie wiem, grobowiec. O, super, złota skrzynka, a klucza nie mam. Może gdzieś znajdę jeszcze. Złota moneta. Ojej. Wszedłem w ogień. Pół serduszka dostałem. 15 złotych monet, no to już sporo. Szkoda, że nie mam klucza, wszedłbym do tego sklepu. No tak, a tutaj też nic. No dobrze, trzeba iść na bossa. Monstro. Nie powinno być trudno. Ojej. Na razie jeszcze lecę na tych bonusowych serduszkach, już nie. <laughs> Oj.
Udało się. Desert. Widzę deser dla psów bodajże. Zwiększa nam ogólny stan zdrowia. Dodaje nam dodatkowe serduszko. Ok, przechodzimy do trzeciego poziomu. Na dole robale. Ależ one są wytrzymałe. Ok, o, skrzynka. Klucz i bomba. Miło. Oj, nie lubię tych potworków. Zawsze mnie taki trafi, no. Okej, tylko jeden. Bardzo dobrze. Mamy klucz, możemy wejść do tych złotych drzwi. I Forever Alone dało nam muszkę niebieską. Wydaje mi się, że będzie atakowała wrogów naszych. Zobaczymy, co ta muszka zrobi. No, chyba atakuje ich. Przechodzi przez nie. Ojej. Złota moneta. Zastanawiam się, jaki teraz będzie boss. Użyłem spacji, która dodaje mi punkty życia. Regeneruje moje zdrowie. O, jak strzelają. Okej, udało się. To zostało nam przejść do bossa, ale jednego pomieszczenia jeszcze nie zbadałem. Złota skrzynka na środku. A nigdy nie wiem, jak się dostać tam na środek. I strzelające robaki. Też na samym środku.
I bomba na sam środek. Specjalnie tak, żebym nie mógł się do niej dostać. Cieszę się bardzo. Klucz i kilka złotych monet. Możemy się przejść do sklepu. Itemek. No, nie wiem teraz, co powinienem wziąć, ale chyba wezmę tą bombę. Tak, życie. I bonusowe serce. Serce. O. Jeszcze wypadło nam pół serduszka. Jeszcze na górze nie byliśmy. A na górze boss. Mini boss. Ojej. Okej. Boss został pokonany. Dostałem bombę. I jakąś kartę bodajże. No dobrze, możemy iść na bossa. Do tej skrzynki i tak się nie dostanę, bo nie wiem jak. A resztę pomieszczeń zbadałem, więc droga otwarta, by zawalczyć o kolejny poziom. O, jeszcze z tym bossem nie walczyłem. Mam nadzieję, że szybko pójdzie. O, zjadł moją bombę. O wow. O nie. Co on robi? Jaki on szybki jest, skubany. Jest, udało mi się pokonać go. Ale wydaje mi się, że to było szczęście. Więcej szczęścia niż skilla. Ale spoko. Lunch zwiększa nam ogólny poziom zdrowia. No, kolejny poziom, czwarty. Idziemy w prawo. Jak zwykle ci strzelcy, oj, jak ja ich nie lubię. Muszę jeszcze uciekać przed tamtym. Ojej, użyłem tej wielkiej bomby. Wydaje mi się, że już go pokonałem. Tak jest. No to przejdziemy się na dół. Może najpierw użyję Q, które mi da dwa serduszka.
Nic nie zaszkodzi, jeśli rozwalę te beczki. No ale cóż, no. Nie dostanę się do tych monet. Jakby co, możecie pozostawić w komentarzu jakąś podpowiedź, jak dostać się do tych skarbów, które są na ziemi pozostają. W tych niedostępnych miejscach. O. Okej, chyba już wiem, jak się dostać tam na sam środek. Oj. Wpadłem w bombę. Jaki spryciarz. Poza zasięgiem dynamitu był. Jaka karta? Nie wiem, nie znam tej karty. Oj, znowu te stworki. No weź się zabij. Okej, jednego ubiłem. Jeszcze jeden mi został. Tak jest. I bomba. I jakiś grobowiec to jest chyba. Tak, dwie bomby mi wypadły. Zielony robak. Oj, chciałem moją muszkę rozwalić. W jakiś poślizg wpadłem. Okej, jeden robaczek mi został. A użyję... O, do sklepu się przeniosłem. Co by mi się najbardziej przydało? O, bardzo fajny itemek, ale nie mam tyle golda. Może mi wypadnie tutaj z... Tak. Ale to będę... Okej. Widzicie? Mogę strzelać bardzo fajnymi pociskami. A, miałem tutaj zebrać to złoto bodajże. Przynajmniej wykombinować, jak to zrobić, ale wydaje mi się, że trzeba to położyć bombę. Nie. Nie mam pojęcia. No dobrze. Zdam się na was. Może mi pomożecie.
To idziemy na dół. O, jedno serduszko mi zostało. Klucz i skrzynka na samym środku. Może tutaj postawię bombę? Tak. I tabletka. Okej, użyję tabletki. Bomby są kluczami. Dobrze, mam 6 kluczy pod dostatkiem. To w gruncie rzeczy mogę wrócić się po te monety. Być może starczy mi na wykupienie dodatkowego serduszka. Strasznie potrzebuję. To jak to trzeba zrobić? Wcześniej tu bombę postawiłem, to teraz położę tu. Tak jest. 4 monety. Może mi starczy na życie. No nie. Nie starczy mi. No nie. No to z jednym życiem, a zaraz będzie boss. No ciężko będzie. W złotym pokoiku jeszcze nie byłem. Dead Sea Scrolls, co to daje? Ojej, jutro bomby. Ale zostawię sobie ten itemek. Do zabawy. Idziemy do kolejnego pomieszczenia. Ojej, pół serduszka mam. No. No brawo. No dobrze, kończę. Dziękuję za obejrzenie. Do następnego razu. Do zobaczenia.